No cześć, cześć, cześć wszystkim, a więc zaczynamy ponownie naszą przygodę. Więc jesteśmy w tyle, jeżeli chodzi o technologię. Mamy dosyć duże imperium i no właśnie, tak to wygląda. Lubię patrzeć na glance. Jeżeli jesteśmy na tym screenie, to możemy zobaczyć szybciutko, kto jest na wojnie, czerwona kreska, kto nas lubi, z kim są oni. Możemy sobie zobaczyć szybko. Friendly znaczy przyjaciel, please znaczy lubi nas, a furious to znaczy wściekły, annoyed to znaczy nie lubi nas. Natomiast nie wiem, jak Wiktoria zrobiła, że Gilgamesz ją lubi. Gilgamesz jest buddystą? Sumer jest buddystą? Nie, oni są hinduizmem, więc nie wiem, jak to Wiktoria zrobiła, że on ją lubi, przecież to zupełnie inna religia, ale cóż. Natomiast mnie wszyscy są tacy sobie oprócz Gilgamesza i... A nie, Gilgamesz jest też buddystą, przepraszam, Hannibal jest. Okej. Więc mnie, jak widzimy, Perikles, Wiktoria, wszyscy buddyści, Gilgamesz lubią. A Willem von Orange jest przecież buddystą też, prawda? Więc... Nie, on jest hinduizmem. Okej. Więc tak to wygląda. Tutaj jest coraz więcej tych oddziałów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Więc tutaj mi się nie podoba, ale jesteśmy na wzgórzu i mamy bonus i oni mnie muszą zaatakować przez rzekę. To jest następny bonus, więc nie jest tak super źle.
आपका आदेश।
Chcemy odpocząć tutaj. Tak, chcemy odpocząć. Się wyleczyć. Mamy następnego Macemana. Więc drukujemy Macemenów. Ja się trochę tutaj bać tych ludzi, ale zaraz, zaraz dojdziemy tutaj.
मुझे बताएं क्या करना है।
Następnymi. Chcę, żeby wszystkie moje miasta miały tą religię.
आप हम पर भरोसा कर सकते हैं।
Oj, oj, oj. 4 tury, żeby on przeszedł. Ja pierdzielę. Okej, niech on wyleczy. Jak jest medykiem, to jak jest w tym samym miejscu, co inni, to będzie szybciej leczył.
Dajemy różne różniste bonusy, żeby byli lepsi, żeby byli lepiej leczyli i tak dalej się. Dajemy ich wszystkich do miasta, ponieważ w mieście się szybciej leczą. I co najważniejsze, już nie ma 4 tur, są 3 tury. Okej, no nie jest super, ale jest ok. Ci natomiast pójdą na wzgórze i zobaczymy, co oni tutaj mają. Okej, tych zaatakujemy słoniem, bo to mi się bardzo nie podoba. I słoń zwyciężył bezproblemowo.
आपकी सेवा में
Nie, z problemem. Spadł z 8 na 5-6, to bardzo źle, to był warrior przecież. Więc wrócimy do tego miasta, żeby była jako taka obrona, bo ten cholerny Grek tu ich wpuścił jakoś, ja nie wiem jak.
काम के लिए तैयार हैं।
Dobra. Zobaczymy, jak tam nasi, czy mamy ludzi, miasta, które robią tych scientist. Mamy tylko 3. A to jest niedobrze, ponieważ nasz gość daje 2 razy szybko, że rosną ci ludzie sławni. No ale cóż. Nie wiem, dlaczego pracujemy tak źle. A jesteśmy za duże miasto. Trzeba tutaj chyba zrobić farmę,
कार्यवाही के लिए तैयार हैं।
bo zaczynamy już nie rosnąć.
आपकी सेवा में।
Okej. Zobaczymy teraz. Shrinking 2 tury. To nie jest cudownie. To nie jest cudownie. To naprawdę nie jest cudownie. Mamy za mało tutaj żarcia, widzę. Więc musimy niestety coś zrobić, żeby mieć więcej żarcia? Serio? 2 tury, co nie pracujemy? Nie, mamy tutaj dwóch. Ok, więc tego i te nie. I te nie. Dlaczego? Ach, bo nam Poison Water nam zrobił, bo nam zrobił... Ach, szlak. Damy sobie szpiega tutaj. Damy sobie szpiega i szpieg będzie nas chronił. Przynajmniej będzie większa szansa, że jak szpieg nieprzyjaciela wejdzie do tego miasta, nie zatruje nam tak wody. Bo to jest straszne, bo my z 12 spadniemy na 11 tutaj. O, to niedobrze. Okej. Więc <laughs> jak widzimy, działa nieprzyjaciel dobrze przeciwko nam. Jak nie może wojskiem, to chociaż szpiegami.
Chcemy zdjąć tego konia mu tutaj. Tak, chcemy zdjąć tego konia mu. Mamy pierwszego szpiega. Zrobimy drugiego szpiega. Mamy Macemana. To jeszcze jednego Macemana. Ty natomiast możesz pójść tutaj. Zobaczymy, czy będziesz mógł zdjąć. Ty sobie odpocznij. Wy sobie odpocznijcie, aż będziecie zdrowi. Trochę mi to zajmie. Ci już są zdrowi. Co on tutaj ma? Longbowman, Galley, Galley, Horseman. Okej, nie ma za dużo, więc oni są już zdrowi. Pójdziemy mu zdjąć ten resource. Trzeba coś tutaj zbudować, bo on tutaj zaczął pracować. Farmę możemy zbudować, ok. Ty tu odpocznij. Mamy szpiega, więc szpieg osadzamy go w mieście. Jak szpiegostwo działa? Szpiegostwo działa tak, że... Czy możemy mu podbić? Możemy. Ok. Na razie damy tym dwóm i może Gilgameszowi. Kosztują nas, zobaczcie, najlepiej jak tak pokażę, a ile nas kosztują misje. I możemy sabotaż improvement, możemy zrobić sabotaż budynku jakiegoś w mieście, możemy ukraść mu pieniądze i to nas kosztuje punkty szpiegowskie. Okay? I zarabiamy punkty szpiegowskie przez ile mamy wielkich szpiegów w naszych miastach, tak samo jak wielki naukowcy robią naukę, punkty, szpiedzy robią punkty szpiegostwa. Budynki też robią punkty szpiegostwa. Court of Law, który my mamy, to jest to, więc Court of Law robi punkty szpiegostwa plus 2. Ok, więc to warto budować. Oprócz tego obniża, ile miasto nas kosztuje co turę. To jest City Maintenance, więc to warto też budować.
योजना क्या है?
Ok, powinno być dobrze.
हाँ?
Uważam. Złapaliśmy szpiega. O cholera, oni mnie zaatakowali. Się trochę bać.
Ale powinno być dobrze, ponieważ oni atakują przez rzekę na wzgórze i nie mieli wystarczająco... Chyba nie mieli wystarczająco katapult, że oni mnie chyba w ogóle nie bombardowali, z tego co pamiętam. Więc powinno być ok. Tak cicho myślę. Więc na razie ich masakrujemy. O. Dobrze. Na razie idzie nam wspaniale, ale oni mają masywną armię, jak widzimy. Ale zwyciężyliśmy fantastycznie. Trzeba zacząć myśleć nie o wojnie, a o liberalizmie, ponieważ liberalizm daje ci technologię za darmo, więc pójdziemy na liberalizm. Mamy szpiega i możemy zbudować heroiczny epik. Heroiczny epik daje nam to, że szybciej produkujemy wojsko, a to jest moja najlepsza produkcja tutaj chyba. Zaraz zobaczymy. Mamy Macemana, zbudujemy teatr. Tu nie jesteśmy zagrożeni, ale niech Maceman tutaj zostanie. Więc rozwaliliśmy tą armię chińską, sami się prosili. Natomiast tutaj zniszczymy im te konie. Oni chyba nie mają innych koni tutaj, więc nie będą mogli produkować konnych oddziałów. Idzie Crossbowman i Maceman. To nie idzie tak źle.
काम के लिए तैयार हैं।
Damy tego gościa tutaj. A tych okopiemy. Tego zostawimy w mieście. Czekamy, aż nasze słonie dojdą do... Ok, więc piechota już jest ok. Tutaj mamy szpiega, więc damy tego szpiega tutaj, bo tu Chińczycy mi srają i tą całą... psują mi tą wodę i to mi się nie podoba za bardzo. Ile tutaj mamy tej wody? Minus 6. Więc mamy tutaj syf jak cholera, ale przynajmniej rośniemy. Teraz jesteśmy stagnaci. No nic, zaczniemy tutaj rosnąć bardziej.
Okopiemy się tutaj. Zastanawiam się, czy nie pójść tutaj zobaczyć, co oni mają.
आपकी सेवा में
Jakimś gościem.
काम के लिए तैयार है। आपका आदेश, सब उपस्थित है गिनती में।
Ale nie mamy gościa, który by
आपको क्या चाहिए? मुझे बताएं क्या करना है?
był zdrowy. Bo wszyscy dostali trochę w dupę. Ok, za jedną turę tutaj to miasto będzie moje. Zaatakowali mnie. Skurwysyny. Wygrałem tą batalię. To przegrałem. Ok, mamy następnego. Weźmiemy sobie Horse Archera. Przestań walczyć z Qi Shin Huang. Okej, nie chcę walczyć z Chińczykiem. Ja chcę walczyć z Francuzem. Dlaczego taką rezolucję dał Qi Shin Huang? Ponieważ on jest właścicielem. Zaraz powiem, co się stało. Guangzhou zostało złapane przez Anglików. Anglicy w natarciu! A więc dlatego Chińczyk, który jest, już tłumaczyłem w poprzednim odcinku, on założył ten apostoliczny pałac i on daje rezolucję. To jest taki wczesna wersja ONZ-u, tylko że taki religijny. I wszyscy, co mają tę religię, mogą głosować. Więc on powiedział, przestańcie walczyć ze mną, bo przegrywam. I ja się z tym zgadzam, bo ja chcę walczyć z Francuzem. Damy lecznictwo i pójdziemy tutaj. Słonie już są wyleczone, to bardzo dobrze. Czy ten jest wyleczony?
आपके आदेशों की प्रतीक्षा है।
Tak. Czy ci są wyleczeni? Chodźcie. A on nie ma chyba dużej armii, mi się wydaje. Tak mi się wydaje.
योजना क्या है?
Ten jest do miasta dobry do zdobycia. Nie wiem, czemu go nie dałem. Ten...
सब उपस्थित है गिनती बताएं क्या करना है?
Ci mogą tu być okopani trzech. Czterech nie będzie okopanych.
आपके आदेशों की प्रतीक्षा है। काम के लिए तैयार हैं।
Jesteśmy... Okej, może damy jeszcze jednego. Okej, więc na razie go zostawimy w spokoju i tych wszystkich gości tutaj uśpimy.
A idzie buddysta. Anglicy mi pomagają, to bardzo dobrze. A niech dadzą mi buddyzm w jakimś moim mieście. Tutaj rośniemy na siłę, bardzo dobrze. Zobaczymy, czy ta rezolucja przerwanie wojny z Chińczykami nam wyjdzie, bo na razie jest dobrze. Mamy Orlean, więc Orlean jest nasz. A zobaczcie, kultura nasza jest beznadziejna. Dlaczego? Ponieważ to miasto jest na początku nasze i nie produkujemy w ogóle kultury. Mamy zero kultury. Jest tragicznie. Więc musimy zdobyć Paryż, żeby odciążyć kulturalnie to miasto, bo inaczej Paryż je zje w czasie pokoju. Jazda. Zaatakowali mnie na wzgórzu. A tu mam bonusy obronne. Więc bardzo dobrze, że mnie atakują tutaj. Bo im więcej zaatakuję, tym mniej będzie czekało w mieście.
I cannot live without books.
Mamy teatr. Możemy zbudować akwadukt. Akwadukt daje to, że mamy plus 2 krzyże czerwone. To znaczy, że mniej syfu będzie. Zobaczymy, co tutaj mamy, bo tutaj jesteśmy w tym mieście w walce, jesteśmy w walce z nimi kulturalnej i to mi się nie podoba za bardzo. Więc zastanawiam się, no to zobaczymy na razie to. Jesteśmy teraz tylko na wojnie z... Przestaliśmy walczyć z Chińczykiem, jesteśmy teraz tylko na wojnie z Francuzem. To bardzo dobrze. <laughs> To bardzo dobrze. Więc damy teatr. Przestańcie walczyć bracia z braćmi. Nasi bracia w wierze. Przestańmy walczyć z naszymi braćmi w wierze. I ponieważ ja zagłosowałem, że tak, to znaczy, że wojna przestała być. A zastanawiam się, czy to oznacza też, że Wiktoria nie jest na wojnie. Gdzie jest Wiktoria? Wiktoria nie jest na wojnie już z Qishan Hang. Tak. Mamy pokój z Chińczykami, bo Chińczycy dostali w dupę, przegrali tutaj batalię o to miasto i tutaj jest miasto brytyjskie, więc jest wspaniale. Więc my teraz jesteśmy w miarę tutaj. Co my tu produkujemy? Teatr. Co ja ruszyłem? Przepraszam.
काम के लिए तैयार हैं।
Niech to szlag was trafi. Ja to źle kliknąłem.
आपके आदेशों की प्रतीक्षा है।
Ja to źle kliknąłem myszką. Moja myszka jest do dupy. Zostawiamy tutaj szpiega. Jestem trochę wściekły,
मुझे बताएं क्या करना है। काम के लिए तैयार हैं।
bo my chcemy zdobyć Paryż, a nie tutaj zapierdalać, gdzie nie trzeba. Ok, mamy 5 tur, więc to jest dosyć słabo tutaj. Zostawiamy tego gościa tutaj. Ten gość, czekaj, jest cholernie słaby.
गिनती में
Więc...
मुझे बताएं क्या करना है।
Okej, ile tutaj mamy żołnierza? A wy możecie tutaj... Tu mamy mało żołnierzy, powinniśmy Paryż zdobyć. Pójdziemy tutaj, bo w grupie jest lepiej, raźniej. Mamy wielkiego następnego generała, którego tutaj damy. I tutaj mamy chyba już dwóch generałów, którzy mi dadzą <laughs> wielcy generałowie. Więc mamy już 4 punkty doświadczenia, a heroiczny epic zrobi to, że to miasto będzie jeszcze więcej produkowało. Okej, chcemy zdobyć Paryż. Wiem, że nie sprawdzam technologii, jest chujowo, ale... O no, ja go nie ruszyłem, co za pacan. Co za pacan. Okej, a zaczniemy bombardować. 42%. Wy wszyscy tutaj zaczniecie być okopani. A trzeba zbudować tutaj akwadukt, bo tu mamy za duży syf. Chociaż syf jest nie taki zły tam. Natomiast tutaj nas zaczęli nie lubić. Dlaczego? War, what is it good for? Absolutely nothing. To oznacza, że jest za dużo ludzi. Plus 11, a plus 1, bo trwa wojna. Im dłużej trwa wojna, tym gorzej dla nas. Tym gorzej dla nas. Zaczęli tutaj pracować
आपके आदेशों की प्रतीक्षा है।
nad tym miejscem. Trzeba coś zbudować. A możemy też ściąć tutaj tą dżunglę, co też zaraz zrobimy. A ponieważ nas nie lubią, zbudujemy sobie Buddystyczną temple? Nie, buddystyczną temple zbudujemy potem. Dobra, ponieważ i tak nas nie lubią, to my zrobimy... Poświęcimy jedną populację. I później zbudujemy... Co? Zbudujemy barak chyba. I później zbudujemy temple. Ok. Natomiast tutaj zbudujemy akwadukt, żeby ten syf zlikwidować. Dlaczego tutaj mamy 17 na 10, a tam mamy takie niskie notowania, jeżeli chodzi o uśmiechnięte mordy? Czy tutaj poszli jacyś szpiedzy nam? Tu tak naprawdę trzeba zbudować nie barak, a forge. Poświęciliśmy i trzeba zbudować teatr, bo tutaj jesteśmy w wojnie kulturalnej. Okej, nie jest źle. Liberalizmu chyba nie zdobędziemy, ponieważ... A wiesz co, spierdala. Jesteś Żydem i wy nas nie lubicie. To nie ma co z wami handlować. Ja nie jestem kaczor. A, okej, mamy Horse Archera. Nie wiem, dlaczego tutaj Horse Archera daliśmy. Rośniemy w siłę. Czy tutaj mamy akwadukt? Tak, tu trzeba dać akwadukt. To miasto jest zajebiste. Żydowskie monasterium zbudować? Nie, dziękuję. Zbudujemy drogę. A tutaj pójdziemy i zetniemy tą. Nowa jest nowy nabytek, to jest dżungla, która się otworzyła, bo tutaj granice poszły do przodu. Więc trzeba zbudować te, trzeba zacząć tutaj działać. Ok, niech on zostanie tam. 24%. Ten gość tutaj jest.
आपको क्या चाहिए?
Co mi się za bardzo nie podoba. Przejdź tutaj, bo tutaj idzie jakiś nieprzyjacielski gość, który jest niedobry.
मुझे बताएं क्या करना है? सब उपस्थित है गिनती में।
Tutaj idzie ten gość, on może zagrozić moim miastom, które nie mają w ogóle garnizonu, bo jestem pacanem.
Mamy heroiczny epic. Będziemy budowali szybciej. Możemy zbudować Spearmana. Możemy zbudować Horse Archera. Możemy zbudować szybko, ponieważ mamy ten heroiczny epic i tutaj jest dobre miasto, żeby budować wojskowych. Więc damy sobie na razie Crossbowmana, bo są lepsi, jeśli chodzi o obronę. On poszedł tutaj. Dlaczego on poszedł tutaj? On chce mi zablokować, a potem może rozwalić moją stal. Ale nie z nami takie numery. Brunner? 6% zostało mu obrony. Okej, co tutaj się dzieje? Trzeba coś zbudować. No to zbudujmy może miasteczko? A co tutaj zbudujmy? Też miasteczko? Okej, mamy jakąś obronę jako taką. Tak jest. A czy zbudujemy teatr, który nam da uśmiechnięte mordy, czy zbudujemy tutaj coś innego? Jakichś żołnierzy. Żołnierzy już mamy wystarczająco, możemy zbudować katapultę. Tak naprawdę nie obchodzi mnie. Zbudujemy teatr. Zaraz ta wojna przestanie być. Trzeba zbudować market tutaj. Więc zbudujemy market. Tak, market pomoże. Dlaczego? Ponieważ okay, mamy crossbowmana, niech bronią tutaj stolicy. Ile ich tu jest? O, ich tu jest dużo. Okej. Market jest dobry, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, zrobimy tutaj kopalnię chyba. Jak sama nazwa wskazuje, to jest bardzo dobra sprawa, bo... Czekaj, którzy są tacy, których możemy wziąć?
सब उपस्थित है गिनती में कार्यवाही के लिए तैयार हैं।
Czekaj, czekaj, czekaj. Zostawimy tych. Wy natomiast pójdziecie tutaj, za dwie tury będziecie. Zdobędziemy Paryż. Zastanawiam się, czy nie pójść już ja na Lyon i po prostu rozwalić tą całą ich cholerną cywilizację. Ale to już będzie w następnym wideo. Wszystkim mówię do zobaczenia.